Żyjemy w świecie, któremu daleko do ideału. Myślę, że dzisiejszej ziemi nie można nazwać rajem. Dzieje się mnóstwo wojen, przemocy. Wokół nas chodzą po prostu źli ludzie. Z drugiej strony duża część społeczeństwa ma problemy ze samymi sobą, problemy psychologiczne, źle się czują. I współczesne statystyki mówią, że te problemy cały czas narastają, a szczególnie wśród młodzieży, która niedługo będzie ludźmi dorosłymi, którzy mają sobie poradzić samodzielnie. Więc postawię tutaj taką tezę w formie pytania, czy wolność może być takim uniwersalnym lekarstwem na te nasze społeczne i psychologiczne problemy występujące w cywilizacji. No bo żyjemy w świecie, w którym oprócz płacenia podatków i innych takich związanych z państwowością obowiązków, no czujemy, że jesteśmy wolni, że możemy podejmować decyzje za siebie. No ale według mnie no nie ma bardziej mylnego i takiego niefortunnego przekonania, które można sobie powtarzać. No bo przecież każdy z nas urodził się w jakiejś konkretnej rodzinie, w konkretnym środowisku i został lub została przez nie ukształtowany. Jak to opisał genialny pedagog Laszlo Polgar, o którym nagram w ogóle osobny podcast niedługo, no są trzy czynniki, które kształtują osobowość nas jako ludzi. W pierwszych miesiącach życia dominują wpływy biologiczne. To ciało dynamicznie się rozwija, coś tam do nas dociera, ale jeszcze nie aż tak dużo. Ale przez kolejne dziesięć lat najmocniej kształtuje nas otoczenie. To, z jakimi ludźmi wchodzimy w interakcję i to, co obserwujemy swoimi zmysłami, to jaką wiedzę zdobywamy i tak dalej, i tak dalej. I tak po dziesiątym roku życia wzmacnia się już aktywność tej własnej osobowości, która zaczyna już kształtować swoją rzeczywistość przez takie bardziej proaktywne działania i wybór otoczenia, w którym się znajduje. Z punktu widzenia rozwoju i tej wolności osobowości jest jakby kluczowe jest istnienie w społeczeństwie, bo to, co zostało nagromadzone w tej główce, w tym mózgu, jaki to dało efekt przez pierwsze dziesięć lat, później rządzi tym człowiekiem, który podejmuje te w cudzysłowie wolne decyzje. Więc można by to tak powiedzieć, że stajemy się ludźmi, którzy są jakby niewolnikami swoich doświadczeń dzieciństwa do końca życia. I jak wiele osób dorosłych, które na przykład idą na terapię, No wie, ile to czasu, ile miesięcy czy nawet lat zajmuje odkręcenie pewnych schematów, które w mózgu powstały i się zakodowały. Przez te pierwsze dziesięć lat życia niektórzy z nas otrzymują genialną edukację, tak jak córki wspomnianego Polgara, i zostają szczęśliwymi arcymistrzyniami szachowymi, a inni żyją pod kloszem nadopiekuńczości i nie mają w ogóle możliwości ukształtować swojej osobowości, no stając się no nieprzygotowanym do samodzielnego życia. Inni są w ogóle tłamszeni, jakoś tak urabiani przez dorosłych, co kształtuje w nich taki konformistyczny charakter i wiodą po prostu przeciętne życie. A jeszcze inni no, doświadczają przemocy, braku akceptacji i zdarza się, że wyrastają na przestępców. Więc ci ostatni, przez to jak zostali ukształtowani, stają się szkodliwi dla społeczeństwa, zagrażają innym. I powszechną na świecie praktyką jest zamykanie tych przestępców i przeprowadzanie resocjalizacji, czyli takie wymuszanie na nich mm, stanie się obywatelem na pewien wzór, przywrócenie tej jakby normalności w nich. I o tym, że ten proces wychowawczy w więzieniach nie zdaje egzaminu, świadczy między innymi to, że około połowa młodocianych sprawców przestępstw powróci do przestępstw w przyszłości tylko raz. dwadzieścia pięć procent z nich dwa razy, dziesięć procent trzy, a piętnaście procent czterokrotnie i więcej. Tak mówią badania przeprowadzone w Polsce pod tytułem Młodzi recydywiści. Ja myślę, że jest to całkiem logiczne, że to nie działa, ponieważ dlaczego ten opresyjny charakter resocjalizacji, który bardzo przypomina to, przez co przechodzili ci młodzi ludzie w pierwszych dziesięciu latach swojego życia i co wzbudziło w nich niechęć czy nawet nienawiść do społeczeństwa, ma w ogóle zadziałać. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w Anglii pewien człowiek o imieniu Homer Lane postanowił sprawdzić zupełnie inną metodę. Powstało wtedy Little Commonwealth, które możemy przetłumaczyć na jakby mała wspólnota. I był to zakład poprawczy, do którego trafiała młodzież wychowywana w miejskich slumsach. Były to, można powiedzieć, ofiary bardzo takiego ograniczonego, przemocowego środowiska, no, w którym od dzieciństwa, jakby od urodzenia, oni walczyli z takim, można powiedzieć, władczym autorytetem, no, swoich rodziców, policją, urzędnikami szkolnymi. Cały czas byli w kontrze. I Lane, dyrektor poprawczaka, wierzył, że to nienawiść rodziców stworzyła te trudne dzieci, tak jak nienawiść społeczna stwarza problem, którym jest ten przestępca. I że zbawienie tej młodzieży leży w miłości do nich.
I wierzył, że ich zachowanie się zmieni, gdy uzyskają większą kontrolę nad swoim życiem, wyswobodzą się z tamtego środowiska i otrzymają zaufanie. Więc w tym poprawczaku nie wprowadził żadnych praw i regulacji, które miałyby ich ograniczać, tak jak wcześniej, tylko dał im całkowicie wolną rękę do tego, co mogą robić ze swoim czasem. Jak się można było spodziewać, z początku spędzali czas na walkach na poduszki, napadach na spiżarnię, no chuligaństwie wszelkiego rodzaju, ale Lane zamiast się temu sprzeciwić jako dyrektor, dołączył, można powiedzieć, do ich gangu, biorąc udział w tych rozróbach. Myślę, że sam się dobrze bawił w czasie tej rozpierduchy, ale istota leży w tym, że zniszczył cel istnienia w ogóle tych działań. Że jako reprezentant autorytetu, któremu te dzieciaki się sprzeciwiały, jego akceptacja tych działań i zachęcanie do rozróby zlikwidowało ten element walki z autorytetem. Przestało mieć sens. I dzieciaki stopniowo zaczęły wybierać bardziej, bym powiedział, takie ułożone zabawy, tu walkę na kije, bieganie tam po terenie, a z czasem zaczęły w ogóle z ciekawości, może z nudy, w ogóle pomagać dorosłym w pracy, takiej fizycznej, ponieważ tam mieli ogrody i uprawiali warzywa i owoce. I co najciekawsze, sami po pewnym czasie, po kilku miesiącach doszli do punktu, w którym odczuli potrzebę takich posiadania formalnych zasad i praw, żeby rozwiązywać konflikty i ustanowili nie tylko formę takiej procedury parlamentarnej, na mocy której uchwalali pomiędzy sobą przepisy, ale stworzyli też sąd, dzięki któremu zajmowali się naruszeniem zasad w tej swojej społeczności. I dorośli przez cały ten czas w ogóle się nie angażowali, starali się unikać wszelkiego użycia władzy w tej społeczności, z wyjątkiem jakichś swoich obowiązków jako nauczyciele, bo z czasem też zostali poproszeni przez dzieciaki, żeby mogli ich czegoś uczyć. No i w czasie nadzorowania tej wspólnej pracy. To już tak anegdotycznie dodam, że no powstało tam mikrospołeczeństwo, które miało swoją walutę i za pracę można było zostać wynagrodzonym i mieć za to różne korzyści. I te wcześniej aspołeczne dzieci w ogóle bardzo chętnie dołączały i brały w tym udział. Ale wracając do głównego wątku. No stawali się oni powoli tacy odpowiedzialni osobiście, odpowiedzialni społecznie.
I tym swoim zachowaniem wpływali na nowych członków społeczności, czyli dołączał załóżmy jakiś chłopak recydywista i jego techniki zastraszania tych dzieci przez ordynarny język, przemoc, czyli to, co stosował w swoim poprzednim środowisku, po prostu na nich nie działały. Byli oni wtedy przezywani od zniewieściałych i tak dalej, ale to też nie działało. Więc po kilku miesiącach taka osoba dostosowywała się do grupy i była dobrze funkcjonującym obywatelem tej społeczności. Niestety nie mamy jakoś tak bardzo dużo danych, co się działo później z tymi ludźmi, bo Little Commonwealth przestało istnieć po kilku latach, ale jego idea została w głowie człowieka o imieniu Alexander Sutherland Neill. Był to szkocki pedagog, który chciał stworzyć szkołę, która dopasuje się do dzieci i której absolwenci będą szczęśliwymi ludźmi. I ten swój pomysł oparł na dwóch założeniach. Że nie ma i nigdy nie było grzechu pierworodnego, co oznacza, że człowiek jest dobry ze swojej natury i że kluczem do rozwinięcia jego potencjału i szczęścia jest pozwolenie na wolność bycia sobą. Jak napisał w swojej książce, aby to zrobić, musieliśmy wyrzec się wszelkiej dyscypliny, wszelkiego pouczania, sugerowania, wszelkich instrukcji oraz wskazań moralnych i religijnych. Neill wprowadził też ideę samorządności przetestowaną w Little Commonwealth jako ten taki samoregulujący się mechanizm społeczności, żeby nie ingerować w życie dzieci. Tak powstało Summerhill, czyli szkoła z internatem mniej więcej sto kilometrów od Londynu, w której obecnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku obowiązuje około dwieście praw, które są ustanawiane przez samorząd składający się ze wszystkich uczniów i nauczycieli. Tylko że każda z tych osób ma równy głos. I oprócz przestrzegania tych praw, które zostały wspólnie ustalone, dzieci mogą robić co chcą, a dorośli odpowiadają za stworzenie im warunków, organizując lekcje, dbając o różne warsztaty, pracownie, o bibliotekę i tak dalej, i tak dalej. A zadaniem dziecka w Summerhill jest żyć własnym życiem, a nie życiem, które wydaje się najwłaściwsze jego pełnym niepokoju rodzicom, czy życiem zgodnym z celem pedagoga, któremu wydaje się, że wie, co jest najlepsze, co jest najważniejsze, jak pewne rzeczy robić. Także całe to niewtrącanie się ma taki cel, żeby nie tworzyć kolejnego pokolenia robotów, tylko silnych i niezależnych jednostek.
Jak to napisał Neil, szkoła zmuszająca aktywne dzieci do siedzenia w ławkach i uczenia się nieprzydatnych w większości przedmiotów jest złą szkołą. Jest ona dobra jedynie dla tych, którzy w nią wierzą, dla tych nietwórczych obywateli, którzy chcą mieć potulne, nietwórcze dzieci, pasujące do cywilizacji, w której miarę sukcesu stanowi pieniądz. Ja się z nim zgadzam. Ale jakie są efekty przebywania w takiej szkole, w której można robić wszystko? Dodam tutaj, że Summerhill powstało sto lat temu i wtedy była to szkoła eksperymentalna, nie wiadomo jakie przyniesie efekty, ale te cytaty, które tutaj czerpię, one są z książki Neila, którą napisał czterdzieści lat po jej założeniu i już mówił, że on ma dowody na to, że wolność przynosi efekty i że o wartości jego szkoły świadczą zdrowe, wolne dzieci, których życie nie zostało skażone strachem i nienawiścią. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku szkoła obchodziła swoje stulecie i mamy jeszcze więcej, jeszcze więcej różnych danych i analiz życiorysów jej absolwentów, którzy naprawdę świetnie sobie radzą w życiu. Mimo tego, że może nie mają tak szerokiej wiedzy ogólnej jak dziecko, które chodzi do przeciętnej szkoły. Więc co takiego mają, czego nie mają inne dzieci? Ale zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym jeszcze raz zacytować Neila, bo myślę, że ta jego perspektywa w ogóle na edukację, na dzieciństwo jest no niezwykle istotna i bardzo bliska mojemu sercu. Także jeżeli wierzymy w to, że dziecko jest kompetentne do decydowania o sobie i zostawimy je w spokoju, bez sugestii ze strony dorosłych, rozwinie się na tyle, na ile jest w stanie się rozwinąć. Summerhill jest miejscem, gdzie ludzie mający wrodzone możliwości i pragnienie zostania uczonymi zrealizują je, podczas gdy ci, którzy nadają się tylko do zamiatania ulic, będą to robić. Dotychczas naszej szkoły nie opuścił ani jeden zamiatacz i nie piszę tego ze snobizmu, bo wolałbym ujrzeć, jak opuszcza nas szczęśliwy zamiatacz ulic, niż znerwicowany uczony. Ciekawe, ilu nauczycieli w polskich szkołach myśli o swoich uczniach w taki sposób. Mam nadzieję, że wielu, choć ja ze swojego doświadczenia no nie pamiętam, żeby ktoś w ogóle reprezentował takie spojrzenie. Ale wróćmy do tego jeszcze, co daje Summerhill. Bo jak wspomniałem, dzieci nie muszą uczęszczać na lekcje, choć ciekawa jest obserwacja Summerhill, że dzieci, które trafiają tam jako przedszkolaki, chcą chodzić na zajęcia od początku swojego pobytu. Są po prostu ciekawe tego, co mogą się tam nauczyć.
Ale uczniowie, którzy przenoszą się z innych szkół, oświadczają, że już nigdy nie pójdą na żadną cholerną lekcję. Bawią się, jeżdżą na rowerach, przeszkadzają innym, jednocześnie unikając nauki. I czasami trwa to miesiącami, bo czas powrotu do zdrowia, w cudzysłowie, jest proporcjonalny do nienawiści, której dostarczyła temu dziecku ostatnia szkoła. Jak to pisał Neil te sześćdziesiąt lat temu, rekordowym przypadkiem była dziewczyna z klasztoru, która obijała się przez trzy lata, zanim poszła na pierwszą lekcję. Przeciętny czas to trzy miesiące. Co więcej, te dzieci z pełnych rygoru szkół i rodzin nie tylko nie chodzą na lekcje, ale są kłębkiem hipokryzji, o nieszczerej uprzejmości i sztucznych manierach. Przez pierwsze dwa tygodnie otwierają drzwi nauczycielom i mówią proszę pana i starannie się myją, spoglądają z szacunkiem, który można rozpoznać jako lęk. Po kilku tygodniach robią to wszystko, czego zabraniano im w przeszłości. Stają się bezczelni, pozbawieni manier, brudni, klną, palą papierosy i niszczą rzeczy. Pozbycie się tej nieszczerości i złości zajmuje im co najmniej sześć miesięcy i dopiero wtedy stają się naturalnymi, zdrowymi dziećmi, które mówią, co myślą bez wzburzenia czy nienawiści. Wow. Ciekawe, jak często myślimy o swoich dzieciach, że o, jaki uczynny chłopak, o, jak ładnie tutaj mówi, dzień dobry, a tak naprawdę robi to z lęku przed autorytetem dorosłych, a nie ze szczerej uprzejmości. Bo z tego, co obserwował Neil, to dzieci jej po prostu nie mają, nie interesują ich takie formułki i to tak zwane dobre wychowanie to jest wymysł dorosłych, którzy chcą, żeby dzieci takie były. Ale wróćmy do wątku nauki, bo wbrew pozorom w Summerhill jest sporo nauki i dzieci pilnie chodzą na lekcje, ale tylko takie, które ich interesują. Co ciekawe, na jednym z ogólnych spotkań szkoły jeden uczeń zaproponował, żeby ukarać pewnego winowajcę zakazem chodzenia na lekcje przez tydzień. I co ciekawe, dzieci zaprotestowały, ponieważ ich zdaniem taka kara byłaby zbyt surowa. No wiele z dzieci uczęszczających do tej szkoły ma swoje osobiste obsesje, które może realizować, nie biorąc udziału we wszystkich lekcjach ze wszystkich przedmiotów, jakby to było w tradycyjnej szkole. Więc często na, będąc na poziomie, że tak powiem, gimnazjum czy liceum, mają nawet wiedzę taką jak studenci z danej dziedziny, czy w ogóle już profesjonaliści, ponieważ całe dzieciństwo robią tę jedną rzecz i są w tym wybitne. Bardzo chętnie też przygotowują się na egzaminy wstępne na uniwersytety.
Oczywiście, jeżeli chcą tam pójść, zaczynają trzy lata wcześniej i są w stanie przygotować się i zazwyczaj zdają, jeżeli im się to nie udaje, to próbują po raz kolejny. I tu przechodzimy do bardzo istotnej cechy dzieci z Summerhill, czyli że ta wolność kształtuje w nich charakter, że są uczciwe, że są wytrwałe, nikt im nic nie narzuca, więc przeżywają radosne dzieciństwo, w którym same za siebie podejmują decyzje. I ta samodzielność owocuje właśnie tym takim ciekawym, mocnym charakterem. Równolegle są w społeczności, którą też kształtują swoją obecnością. Biorą udział w spotkaniach całej szkoły, podejmują decyzje, biorą udział w spotkaniach, na których się osądza pewne czyny i się decyduje, jaka powinna być nim kara lub nagroda. Więc mają bardzo wysoko rozwinięte umiejętności społeczne, bycia w grupie, bycia w społeczności, czy nawet w społeczeństwie demokratycznym, ponieważ tam jest najprawdziwsza demokracja. I gdy nawet dorośli, ci nauczyciele i dyrektor szkoły mają prawa tak same, takie same jak one, to czują się równe i nie odczuwają strachu przed innymi ludźmi, nie odczuwają strachu przed dorosłymi. Że dziewięcioletnie dziecko bez żadnych skrupułów w ogóle przychodzi do dorosłego i mówi, że wybiło okno piłką. I mówi to, bo nie boi się, że wywoła to jakiś gniew, czy że będzie słuchać kazań, albo że otrzyma karę. Po prostu to robi, jest to najnormalniejsza rzecz, co dziecku z przeciętnej szkoły, która jest napiętnowana karami, by to przyszło z wielką trudnością. Także tak zbierając to może do takich podpunktów. Jak reaguje dziecko na nieograniczoną wolność? Chyba najważniejszą cechą, którą podkreślał Neil, jest absolutna szczerość. I jego wielkim odkryciem było to, że dziecko takie się rodzi. Jeżeli staje się nieszczere, to jest to wpływ otoczenia, które w nim to wywołało. Te dzieci są niesamowicie życzliwe dla innych. Dbają o młodsze dzieci w szkole, są empatyczne wobec siebie. Te dwie cechy pokazują, że to dobro jest w dzieciach już bardzo wcześnie. Jeżeli zaczyna go brakować, to coś jest nie tak z ich otoczeniem. Równolegle, gdy nie doświadczają lęku i dyscypliny ze strony dorosłych, to nie bywają otwarcie agresywne. W Summerhill nie ma bujek ani jakichś aktów przemocy, wandalizmu. I co też ważne, te dzieci nie mają w sobie jakiejś takiej ignorancji, jakichś takich twardych przekonań. Są wolne, bo nigdy nikt nie cenzurował ich sztuki, nie komentował ich ubioru czy zachowania, więc Przeszły w ogóle etap zainteresowania szokującymi rzeczami, takimi jak kupa, onanizowanie się, pornografia czy cokolwiek innego, co szokuje w ogóle ludzi. Przestają się tym interesować, stają się właśnie normalnymi, dorosłymi ludźmi, którzy nie mają w sobie jakiejś fobii, nie mają w sobie jakiejś manii, mogą skupić się na tym, co jest piękne, twórcze, dobre dla nich samych i dla ich otoczenia. I co ciekawe, większość z nich wybiera właśnie taką wolność w dorosłym życiu, to znaczy rezygnują z tego takiego bezsensownego kieratu, mozołu i charówki w imię zarobku czy kariery. Tylko gdzieś znajdują swoje miejsce w świecie i robią to, co najlepiej potrafią. Kropka. Dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał się odcinek. Myślę, że jest to jakiś taki wstęp do wolnościowej edukacji, do szkół demokratycznych, ponieważ bardzo mnie interesuje ta tematyka. Także jeżeli chcesz się więcej o tym dowiedzieć, to subskrybuj, daj łapkę w górę, jeżeli Ci się podobał ten odcinek, to mi pomoże docierać do większej liczby rodziców i pedagogów, którzy mogą czerpać inspiracje z tego kontentu. Wszystkiego dobrego.